Witam Was w moim pierwszym poradniku z gry BMX Freestyle. Jest to gra bardzo stara, ale polecam w nią zagrać. Skacze się tu na BMX-ach, jak widać na filmie. Żeby odblokować następne trasy i pojazdy, trzeba przechodzić misję. Na misję jest 2 minuty i trzeba zrobić parę trików i jeździć tam, gdzie wskazuje misja. Teraz trzeba przeskoczyć tu, podskakuje się D. Teraz trzeba uderzać w takie skrzynki z prądem. Właśnie jadę do drugiej. Jeszcze zostały nam dwie skrzynki i trzeba jeszcze w pierwszej misji przejść, mieć 5000 punktów, które ja na przykład bardzo prosto zdobywam, a życzę wam, żeby się to wam jak najlepiej udało. Kolejna skrzynka powinna znaleźć się gdzieś tu, o jest. I została jeszcze jedna skrzynka, tylko nie pamiętam, gdzie ona jest. W tą grę grałem jakoś 2 lata temu. O, właśnie tu się sprawdza, ile się przeszło. Ja akurat przeszłem już całą pierwszą misję i teraz sobie jeszcze, dopóki czas się nie skończy. Polecam zagrać w tą grę, bardzo się podoba. Fajnie się gra i nie potrzeba dobrego kompa. To w tym odcinku to już koniec, w następnym pokażę, jak przejść następną misję. Cześć!